Siemano, siemano, dzisiaj krótka przerwa w rozwinięciu bonusów na Superbecie, niemniej cały czas tutaj jest intratna oferta dla każdego nowego użytkownika. Jak ktoś nie ma konta, chciałby sobie skorzystać z tej opcji bonusu powitalnego, zapraszam, żeby zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie link do założenia konta. Podczas zakładania konta musisz tylko zatwierdzić zgodę marketingowej i na razie to tyle. Później czeka na Ciebie mnóstwo atrakcji przypisanych do pierwszego depozytu i jeszcze po nim. Najpierw zajmijmy się tym depozytem. Tutaj jest podwojenie do 200 zł, czyli wpłacasz sobie dwie stówki, dostajesz dwie stówki we freebecie. Dodatkowo, jak założysz konto z naszego linku i wpłacisz minimum 5 dyszek, czyli może być też te dwie stówki, dostajesz jeszcze w ramach tutaj bonusu powitalnego 35 zł freebeta. Jeszcze Superbet nagradza za pobranie aplikacji, również tutaj dwie dyszki wtedy wlatują. No i po tym wszystkim masz jeszcze tydzień gry bez ryzyka aż do 3,5 tysiąca w zwrocie, czyli po prostu ładujesz sobie przez tydzień kupony, liczą ci różnicę i po prostu dostajesz tą różnicę w bonusie. Bonus do trzykrotnego obrotu po kursie minimalnym łącznym 1,91. No dzisiaj jest prościzna, bo nie ma jeszcze żadnego meczyku, ale myślę, że jutro już coś będzie, także jeżeli tutaj chciałbyś poczekać, możesz poczekać do jutra. Niemniej cały czas ta, nawet bez rozszerzenia, bonus powitalny na Superbecie jest całkiem spoko. Jak ktoś jest zainteresowany, to jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Lecimy jeszcze z konkursem, jak zawsze, standardowo dwie dyszki do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Zostawić łapę w górę, zasubskrybować ten kanał, w komentarzu wytypać dokładne wyniki minuta pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Gil Vicente a FC Porto. Typujecie do godziny 21:15. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. Co tu dużo mówić o wczorajszym meczu, wczorajszym dniu, przepraszam bardzo, dostaliśmy solidny wpierdol. Nic nie trafiliśmy, same bezbramkowe remisy, nic się w tabeli nie zmieniło. Dzisiejsze meczyki, a tabela wygląda tak samo jak wczoraj i myślę, że możemy zacząć z dzisiejszym dniem. No jedno jest już na pewno potwierdzone i pewne, gorzej niż wczoraj nie będzie. Może być tak samo, ale gorzej już nie będzie. Bałem się tego dnia, w którym nie trafimy nic, no i nadszedł w środku, typowo w środku ligi. Paula Fabregas dzisiaj otwierają pojedynki. No to lecimy z tym koksem, jestem ciekaw, co tam na dzisiaj powymyślali. Faru Konstanta z Kluż, no dzisiaj piłeczka trochę taka jest, wiadomo. Powyżej 3,5 celnych strzałów gospodarzy tutaj. Gil Vicente Porto, meczyk tutaj z konkursu. Powyżej 1,5 gola i powyżej 6,5 rzutów rożnych. Od Pauli taka propozycja, 2,49 wyszło tutaj Krusiwo. No i Fabregas tutaj leci, kurde, wszyscy się żeśmy wczoraj zatrzymali. Varnamo Degerfors powyżej 9,5 rzutów rożnych, Kasimpasa Trabzonspor powyżej 8,5 rzutów rożnych. Wszyscy się wczoraj zatrzymaliśmy, także liczę, że dzisiaj będzie Delikatne odbicie. Tutaj Fabregas leci w rzuty rożne. I tu 2,35 kursiwo. Peterek z Fredim. Lecimy z tym koksem dalej. Peterek jest tutaj. Rot-Weiss Essen, Borussia Dortmund. Borussia Dortmund strzeli powyżej 1,5 gola i powyżej 7,5 rzutów rożnych. No tutaj Niemcy zaczynają od pucharu. No i dzisiaj już Borussia Dortmund gra piękny, to może być meczyk, może to być piękny pogrom. Rot-Weiss Essen, trzecia liga. Leeds United, Everton. Everton strzeli gola i Everton wykona powyżej 2,5 rzutów rożnych. Do Evertonu, o ile się nie mylę, przeszedł Jack Grealish na wypożyczeniu. Dobrze mówię? Będzie dzisiaj już tutaj w składzie gdzieś tutaj. No, Flashscore jeszcze milczy, nie? A propos tego tutaj składu, mam nadzieję, że nie walnąłem jakiejś głupoty. Jak najbardziej można by tutaj pójść właśnie w gola Evertonu. Kto to jest? Peterek. Peterek z Fredim. Dobra, Freddy. Jazda. Freddy tutaj odpowiada. Jong Ajax Amsterdam i AZ Alkmaar. Eerste Divisie, holenderska, jakby kto pytał. Młodziki z Ajaxu Amsterdam mają wykonać powyżej 4,5 rzutów rożnych. Volta Redonda CRB AL. Bardzo ciekawa drużyna tej drugiej, nazwa tej drugiej drużyny. Powyżej 9,5 rzutów rożnych. No jest Brazylia, są rzuty rożne, jest Freddy. Prościzna. Łysy z terrorem. Gdzie jest Łysy? Gdzie jest Łysy? Dobra, jest Łysy. Elche Betis powyżej 1,5 gola i Elche wykona co najmniej 3 rzuty rożne. Po kursie 1,60 takie kursiwo. Rzuty rożne delikatnego tutaj underdoga, ale grają u siebie. Gil Vicente Porto powyżej 1,5 gola, Porto strzeli gola i liczba rzutów rożnych powyżej 7,5. 1,75 fajna sklejka na ten meczyk w Portugalii. No i Terror. Terror, który jest generalnie całą ligę pod formą. Asane Raufoss, BTTS-ik i Stabaek z Sogndal. Obie drużyny strzelą gola i powyżej 2,5 gola po 1,64. No to kurde, szykuje się overowe starcie w tej Norwegii. Mam nadzieję, że się szykuje i mam nadzieję, że Terror tutaj się wstrzeli. Bula Gołąb. Lecimy teraz już od... O, dobra. Gil Vicente Porto na zwycięstwo Porto. Po kursie 1,49. Porto na inaugurację wygrało, o ile się nie mylę. Zaraz sobie to tutaj sprawdzę, bo teraz już się zaciekawiłem troszkę tym meczykiem. Porto wygrało, o ile się nie mylę, 3-0, ale Gil Vicente też 2-0 wygrało. Oba mecze były w domu. Nie, Gil Vicente na wyjeździe. To kurde, troszkę lepiej poszło, no ale może tutaj... No i ostatnio 3-1 jeszcze Gil Vicente wygrało u siebie, no ale mam nadzieję, że tutaj będzie inaczej. Bednarek tam jest, no, będzie dobrze, będzie dobrze. Almeria, Albacete, no i Almeria ma tutaj wygrać ten meczyk. Gołąb. Gołąb jest następny w kolejce. Gijon z Cordobą, Gijon ma strzelić gola i powyżej, nie powyżej, tylko Gijon ma tego meczu nie przegrać. Czyli po prostu Gijon strzela gola i zdobywa co najmniej jeden punkt. Iga Świątek, Jasmin Paolini. I tutaj ma być 2-0 dla Igi Świątek. To był Gołąb. Gołąb z Bulą, Bula już była. No to teraz ja z Sepkiem. <laughs> No to jestem teraz tego ciekaw, nie? Wczoraj kompletna w ogóle wtopa.
Z tym overkiem w Norwegii. Dobra, jestem już u siebie. Odense z Aarhusem, powyżej 2,5 gola po kursie 1,66, 1,63, przepraszam. Próbuję dzisiaj znowu tego overka, tym razem w Danii go widzę. A co będzie na boisku, to zobaczymy. Rot-Weiss Essen z Borussią Dortmund minus 1,5, handicap minus 1,5 w stronę Borussii Dortmund, czyli w tym układzie Borussia musi wygrać różnicą co najmniej dwóch bramek. 2-0, 3-1, 4-2, 6-0, wiadomo, o co tutaj chodzi. Ja generalnie spodziewam się małej dominacji ze strony gości. No, poziom jest po prostu maksymalna różnica w poziomach. 2,51 kursiwo łącznie wyszło. Sebek jest next. Sebek, Sebek, Sebek. Sebek jest tutaj, dobra, mam Sebka. Leeds United, Everton. Obie drużyny wykonają co najmniej dwa rzuty rożne. Powyżej 1,5 gola i powyżej 1,5 kartek po kursie 1,60. Gil Vicente Porto, Porto strzeli gola i Porto wykona co najmniej 4 rzuty rożne. To też jest dobre. Też mi się tutaj podoba, chociaż nie wiem, jak Porto robiło kornery w pierwszym meczu. Nie sprawdzałem tego. I Erander z Ojczyznosławem na sam koniec tutaj, kurde, meczyk. Meczyk, pojedynek gdzieś tutaj o... No nawet o drugie miejsce może to być bezpośredni pojedynek. Erander, Gijon Cordoba, Gijon strzeli gola i wykona co najmniej dwa rzuty rożne. Partizan z Novi Belgrad, serbijska liga, proszę, serbska, proszę, ty tak samo jak z finlandzką, kurde. Fińska i serbska. Powyżej 7,5 rzutów rożnych, powyżej 1,5, nie, wróć, powyżej 7,5 rzutów rożnych, 1x na Partizan i powyżej pół gola, czyli po prostu ma być brama w tym meczu. No i dobra, czekaj, bo tutaj jeszcze jeden kupon został, o ile się nie mylę. Ojczyznosław. Ojczyznosław, cyk, mam już go tutaj. Dynamo Dresden z Mainz. Dresden ma tutaj strzelić gola. Gol underdoga grają u siebie, puchar, wiadomo, różnie to może być. No i Leeds United z Evertonem. Powyżej 1,5 gola i powyżej 2,5 kartki. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze kupony. No kurde, no tak jak mówiłem, no już gorzej niż wczoraj być nie może, ale jak zawsze trzymam kciuki za wszystkie kupony. No a wam życzę udanego poniedziałku. Dzisiaj się trochę pogoda zepsuła, także trzeba mieć tej cierpliwości więcej i ja wam tego dzisiaj życzę. Wiadomo, poniedziałek, trudny dzień. Trzymajcie się, siemano.